Ola, zagramy o stówę?
Okej.
Słuchaj, stawiam stówę, że nie zgadniesz, gdzie będą zapałki.
Okej.
Teraz są tutaj, tak?
No.
Tu i tu nie ma.
Okej.
Masz trzy szanse. Gotowa?
Tak.
Ok. Gdzie są zapałki?
Tu.
Na pewno?
Tak.
Nie ma.
Okej.
Gdzie są zapałki?
Tu.
Nie ma. Ostatnia szansa. Gdzie?
No to tutaj.
Nie ma. Dzięki za stówę.
Ej, no. Ej, oddawaj tą stówę!